Że tutaj jak
Służby mundurowe niedawno wyłowiono z Bugu kilku migrantów.
z Bugu, ale ci mi, no dobra, słucham, przepraszam.
Z Bugu, tak.
Mhm.
<clears throat> I była mowa o tym, że tam byli z nimi dwaj towarzysze i że prawdopodobnie utopili się. Szukano ich pół dnia czy dzień.
Mhm.
Po czym te służby powiedziały, że prawdopodobnie nigdy ich nie było i że są już na pewno w Niemczech i biorą socjal. Więc taki jest język. Język pogardy to jest język, którym się mówi o tym ludziach. Parę dni temu wyłowiono ciało jednego z nich. No tak to wygląda.
Wie pani, no ja słyszałem o Ahmedzie, mogę imię pomylić, który płynął przez 6 dni na granicę polską.
To jest znana historia. Dziecko, które się zgubiło, którego nie było, Ahmed, który płynął 6 dni.
Nie, Ahmed nie był, zdaje się, dzieckiem.
Wie pan, to są takie, przepraszam bardzo.
Ale to jest taki... Ale ta historia to jest opowieść, przepraszam, aktywistki z granicy. Tylko że wie pani, że na tej granicy nie ma takiej rzeki, w której można płynąć. No jest Świsłocz przez moment, no ale to jest rzeczka, rzeczułka, tam się...
A w jakiej rzece utonął ten człowiek, którego wyłowiono wczoraj czy przedwczoraj?
Nie wiem, pani powiedziała, że w Bugu to jest zupełnie gdzie indziej, tego się nie da, tego się nie da.
No to może się pomyliłam, nie wiem, czy to był Bug.
Bug nie przepływa przez Puszczę Białowieską. No nie.
No to w innej rzece. Obrona granicy nie polega na tym, że się strzela na człowieka, który na granicy się znajduje. Obrona granicy polega na tym, to znaczy, jeżeli pan zakłada, że każdego, kto się znajduje na granicy, należy zastrzelić, to jest to jakaś forma obrony granicy, owszem.
Mhm. Nie, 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 nie.
Tak robią na przykład Saudyjczycy.
Mhm.
Saudyjczycy zainstalowali te gniazda karabinów maszynowych na granicy z Etiopią i Saudyjczycy, Arabia Saudyjska, tak.
Saudyjczycy, Arabia Saudyjska ma granicę z Etiopią.
No znaczy Etiopia, etiopscy uchodźcy, bo tam jest jezioro jakieś, coś takiego.
Znaczy to jest morze akurat, a nawet no, Etiopia jest w Afryce, a Arabia Saudyjska jest na Półwyspie Arabskim w Azji.
Słucham? Etiopczycy przechodzą,
Arabia Saudyjska w żaden sposób nie graniczy z Etiopią, ani z Erytreą.
no owszem, przechodzą czy przepływają przez te, no.
Przez Morze Czerwone.